Panie prezesie, PiS chce zwiększyć opłatę paliwową o dwadzieścia pięć groszy brutto, co z niektórych wypowiedzi PiSu z dwa tysiące dziesiątego, dwa tysiące jedenastego roku sami stwierdzali, że to znaczy, że wzrosną ceny również żywności i wszystkich innych produktów.
Co więcej, co więcej, wielce czcigodny Jarosław Kaczyński powiedział, że on by, on by obniżył, obniżył akcyzę. I trzeba do tego odwagi i odpowiedzialności. Więc właśnie czekamy na odwagę i odpowiedzialność.
No, zwiększą, zwiększą się ceny, no ale skoro PiS jest świadomy właśnie tego zagrożenia, że zwiększą się ceny właśnie wszystkich żywności i tak dalej, to czemu to wprowadzają akurat teraz?
Ale, ale ja nie rozumiem. Chciałem przypomnieć, że kiedy prezydentem był świętej pamięci Lech Kaczyński, yy, powiedział on otwarcie, że nie dopuści yy, do tego, żeby wszedł na rynek jakaś tam, nie pamiętam, Rosnieft czy, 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 czy inny Gazprom, bo wtedy ceny benzyny spadną i Polska poniesie straty. Otóż on sobie nie zdaje sprawy, że jak ceny benzyny spadną, to Polska zyska, bo polski przemysł, yy, polski transport dostanie tańszą benzynę i Polska skorzysta. Ludzie sobie nic, bo oni tego nie zdają sprawy. Na przykład...
Ale zdaję sobie sprawę, właśnie Jarosław Kaczyński w swojej wypowiedzi jasno powiedział, są mechanizmy rynkowe, jeśli jedna firma paliwowa obniży ceny, to druga będzie musiała obniżyć, powiedział to do kamery wprost na konferencji.
No tak. No i właśnie dlatego nie dopuszczono, <laughs> nie, nie dopuszczono tańszej firmy, która by sprzedawała taniej. Ludzie nie rozumieją pewnego mechanizmu. Mianowicie ludzie mówią tak, nie kupimy benzyny od Gazpromu, to Rosja poniesie stratę, bo nie dostanie pieniędzy. Nie zdają sobie sprawy, że wtedy Gazprom, yy, musząc gdzieś sprzedać swój gaz czy, czy, czy ropę, sprzeda ją no taniej, o, o, o załóżmy dwadzieścia procent yy, Rosjanom, rosyjskim firmom i Chińczykom to na przykład, tak? W wyniku czego rosyjski przemysł i, i, i ten, i, i chiński yy, dostaną kopa w górę. No, no, od razu na, na tym zyskają. Sam Gazprom straci, ale przemysł rosyjski, przemysł chiński i inny na tym zyska. Czyli jeżeli my tutaj dofinansowujemy i kupujemy droższy gaz norweski czy inny, prawda, czy katarski, czy amerykański, nie wiadomo jak to będzie, to, to zresztą jest konieczne z powodów strategicznych oczywiście, ale jeżeli my to dofinansujemy, to musimy sobie zdawać sprawę, że my dofinansujemy przemysł rosyjski i chiński w tym momencie. Ludzie, ludzie zapominają o jednej rzeczy, że jeżeli w tę stronę płynie yy, ropa, to tym samym rurociągiem w drugą stronę płynie rzeka pieniędzy. <laughs> I to mi się wydaje, że ten rurociąg płynie w jedną stronę, nie, on płynie w dwie strony.
Tam jest jeszcze jeden zapis w ustawie, który stwierdza, że opłata paliwowa będzie zwiększana w momencie, jeżeli ceny
To, to na ten temat bardzo, bardzo ładnie to podsumował kolega Grabarczyk, to może, to może nie będę, nie będę już dwa razy mówił tego samego.